Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jest to coroczny film potargowy. Jako że już wróciłem z targów, ogarnąłem się z tym wszystkim, co tam zabrałem. Chciałbym Wam opowiedzieć o swoich odczuciach na temat tych targów. Ten film będzie się trochę różnił niż poprzednie filmy na temat targów DREMA, ponieważ tam Wam pokazywałem, co mogliście oglądać na tych targach i tak dalej. W tym roku nie było po prostu na to czasu, ponieważ jak wiecie, kilka odcinków wcześniej po prostu było zapowiadane to, że wraz z Michałem z kanału Argo Woodcraft będziemy mieli własne stoisko i na tym tylko się skupiłem. Zajęliśmy się po prostu pracą. Michał, z tego co wiem, będzie Wam pokazywał jeszcze film taki potargowy i tam będziecie mogli zobaczyć, co na tych targach się działo. Sebastian z kanału Sęki Wióry Dziury już wstawił taki film, także tam możecie zobaczyć dokładnie, jak to wszystko wyglądało, jak wyglądały te wszystkie stoiska, kto się wystawiał i tak dalej. Ja chciałbym opowiedzieć po prostu o swoich odczuciach na temat targów, ponieważ w tym roku występowałem na nich w roli wystawcy, a nie tylko byłem jako zwiedzający. No i było to w ogóle inne odczucie. Tak jak już wspomniałem wcześniej, w tym roku sposób, w jaki uczestniczyłem w targach, trochę się różnił, ponieważ tutaj w roli wystawcy wraz z Michałem z kanału Argo Woodcraft pokazywaliśmy pracę na maszynach. Maszyny zostały udostępnione dla nas dzięki uprzejmości marki Felder i podczas naszych pokazów stworzony został stół dębowy, taki klasyczny stół dębowy z 10-centymetrową nogą o wymiarze 1,80 m na 90 m. Nie udało nam się tego stołu skończyć, w sumie to tylko wykończyć, tak? To już zrobi Michał na swoim warsztacie, ponieważ on już to dokończy, a w ogóle to on był tam busem, ja nie miałem takiej technicznej możliwości, aby zabrać ten stół do siebie. Stół zostanie przeznaczony na cele charytatywne, będzie przeznaczony dla dziewczynki, która jest córką byłego pracownika już Feldera. Także miejmy nadzieję, że sprzeda się jak najdrożej, tak aby pomóc tej dziewczynce w wróceniu do pełni zdrowia. No i teraz parę słów na temat targów. Stołu, tak jak już mówiłem, nie udało się wykończyć, ponieważ byłem w szoku, jaka ilość z Was podchodziła do nas i zagadywała. Każdy podchodzący człowiek, który miał na tyle odwagi, my naprawdę nie gryziemy, ale ja wiem sam po sobie, jakie są wrażenia, jak widzisz pierwszy raz kogoś tam z internetu.
Naprawdę rozmowy z Wami zajmowały naprawdę dużo czasu. Były jakieś tam krótkie tematy, szybkie zbicie piątki i powrót do pracy, a były osoby, które chciały porozmawiać z nami zdecydowanie dłużej, a miały jakieś tam konkretne pytania. Naprawdę jestem w mega szoku, ponieważ do tej chwili nie zdawałem sobie sprawy z tego, ile osób mnie ogląda i ile osób widziało mnie już w internecie, ile osób mnie zna. Brzmi to tak trochę górnolotnie, ale poczułem się trochę jak osoba publiczna poniekąd, ponieważ no, pierwszy raz z czymś takim się zdarzyłem. Ilość osób, z którą zbiłem piątkę, która chciała zbić ze mną piątkę, była naprawdę przeogromna. Bardzo Wam dziękuję za te zaangażowanie, jako że byliście na tych targach i chcieliście poświęcić dla nas swój cenny czas. Bardzo, bardzo mi miło z tego powodu. Chciałbym Wam jeszcze podziękować za to, że tak licznie zgłaszaliście się do konkursów, które prowadziliśmy wraz z Michałem. Nie powiem, był to mój pierwszy raz w roli konferencjera, który prowadzi jakiś konkurs, gdzie patrzy na niego. No, było Was podczas konkursów, podejrzewam, w najgorszym momencie około 30 osób, a tych osób cały czas przybywało i naprawdę te konkursy cieszyły się dość dużym zainteresowaniem. Mam nadzieję, że nie zawiedliśmy Was, że te konkursy były dość ciekawe. Pierwszy dzień to był konkurs rzutów do celu, który okazał się wbrew pozorom dość trudnym konkursem, w którym no, ta ilość zdobytych punktów przez uczestników była zdecydowanie mniejsza niż się spodziewałem i potem nawet sam próbując z Michałem rzucać do takiego celu, okazało się, że to jednak nie jest takie proste. Drugi dzień był to konkurs, w którym rozcinaliście taką sosnową kantówkę o przekroju 10 na 10 piłą, która właśnie wisi sobie tutaj. Na pamiątkę ją zabrałem, ponieważ rzadko używam takich narzędzi. Też ten konkurs cieszył się dość sporym zainteresowaniem, ale nie tak sporym jak podnoszenie bukowego trepa i trzymanie go w ten sposób jak najdłuższą ilość czasu. Ten konkurs był zdecydowanie najbardziej interesujący dla Was. To większość tutaj panów oczywiście brała udział w tym konkursie. Wygrał pan, który zdecydowanie nie był najmłodszym panem w stawce, ale po prostu rozgromił rywali, trzymając taki bukowy trep ponad 4,5 minuty. Wielki szacunek za to dla tego pana. Pan Józef chyba się nazywał.
Pamiętajcie o tym, że niedługo rozstrzygniemy konkurs fotograficzny, który trwał przez cały okres targów. Do wygrania była tam pilarka taśmowa, niedużych wymiarów, ale naprawdę bardzo fajny model pilareczki, gdzie w mniejszym warsztacie na pewno się komuś przyda. Jest bardzo kompaktowa. Jak sobie ją tak pooglądałem, to nawet sądzę, że sprawdziłaby się u mnie w warsztacie, mimo tego, że rzadko używam tego typu narzędzi. Ogłosimy zwycięzcę już za jakiś czas. Mamy już jakieś tam parę faworytów, ale tych zdjęć jest na tyle dużo, że naprawdę trzeba poświęcić na to dość sporo czasu. My z Michałem mieszkamy od siebie kilkaset kilometrów, także to też jest jakaś tam dodatkowa przeszkoda w tym wszystkim, ale już niedługo poznacie zwycięzcę i szczęśliwego nabywcę tej oto pilarki. Jeżeli tylko pojawi się jakaś opcja w następnym roku, czy też w kolejnych latach na występowanie na takich targach w roli wystawcy, w roli jakiegoś pokazowego człowieka, który będzie pokazywał pracę na maszynach, zdecydowanie jestem na tak. Poczułem się tam bardzo fajnie. Na początku wiadomo, był delikatny stresik, ale naprawdę po pierwszym dniu, po drugim dniu już totalnie poczułem się jak ryba w wodzie. Poruszaliśmy się z Michałem już naprawdę bardzo sprawnie po tym stoisku, zero stresu, ale to w większości dzięki Wam, ponieważ mogłoby się wydawać, że gdy patrzy na Was taka ilość oczu, można się zestresować i na początku może tak było, ale potem zauważyłem, że przychodzicie w jakimś tam celu, chcecie zobaczyć, jak pracujemy, chcecie zobaczyć, jak pracują te maszyny, których używamy na co dzień. Może nie dokładnie tych samych, ale maszyn tej marki, której wraz z Michałem zaufaliśmy i wykonujemy pracę na tych maszynach w swoich warsztatach. Największym chyba takim zainteresowaniem cieszył się wał Silent Power, z tego co zauważyłem. Ludzie naprawdę często podchodzili i dotykali sobie tych desek, które są wystrugane na tym wale i chcą zobaczyć, czy ten wał jest naprawdę tak cichym wałem, jak się mówi w internecie. Mam nadzieję, że nie zawiedliście się podczas prezentacji pracy na tych maszynach. Tak jak mówiłem, no nie pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało. W międzyczasie tutaj jakieś przebitki z relacji Wam puszczałem, które na bieżąco ze stoiska Wam puszczałem na Instagram. Także tutaj jeszcze raz będziecie mogli to zobaczyć. Tam te filmiki będą trochę gorszej jakości, ale będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Czy jestem zadowolony z targów? Bardzo jestem zadowolony, pomimo tego, że te targi to nie były Takie targi jak były parę lat temu, że parę hal i tak dalej. Tutaj mieliśmy dwie hale, które nie do końca były zagospodarowane również w pełni. Także mam nadzieję, że wrócimy do tego trendu, że coraz więcej to wystawców będzie chciało uczestniczyć w tych targach, że tych stoisk będzie jeszcze więcej. Po prostu fajnie by było, jakbyśmy wrócili do poziomu sprzed kilku lat, gdzie targi DREMA były naprawdę wielkimi targami, a nie tylko targami, na których no, otwarte były tylko dwie hale, tak jak w tym roku. Ale to był pierwszy raz jako wystawca, jestem mega zadowolony. Bardzo fajna atmosfera, bardzo fajni ludzie, którzy podchodzili do nas, którzy zbijali te piątki, jeszcze raz podkreślę. Naprawdę jesteście mega pozytywnymi widzami. Nie było takich jakichś głupich sytuacji, że ktoś podszedł i tam jakieś głupie teksty rzucał. Naprawdę impreza bardzo pozytywna, więc jeżeli tylko macie okazję kiedykolwiek odwiedzać tego typu eventy, zapraszam Was serdecznie. Nie będziecie naprawdę żałować. Wiele rzeczy można się tam dowiedzieć, poznać wiele fajnych osób, które na przykład w moim przypadku wiele fajnych osób poznałem, które zwykle siedzą po tej drugiej stronie ekranu. Dziękuję Wam jeszcze raz za obecność. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze na takich targach i będzie oczywiście więcej okazji na to, żeby spotkać się z Wami, widzami, w takich warunkach, no gdzieś tam, gdzie możemy popracować razem, wymienić doświadczenia, czy zwyczajnie zbić piątkę. Ten film to jest taka moja mała pamiątka. Zostanie on na kanale. Może nie jest to film na jakiś super temat, ale to jest mój kanał, moje wspomnienia tutaj są na tym kanale. Także takie filmy też od czasu do czasu będą się pojawiały. Życzę Wam miłego wieczoru. Na razie. Cześć.
No i jeszcze jedno i pięknie. Nie?